Cześć Wam! Dzisiaj będziemy otwierać kalendarz z NYXa. Możecie kupić go w cenie około 190 zł. To zaczynamy otwieranie. Jak widzicie, kalendarz w środku prezentuje się tak. Przechodzimy do pierwszego okienka. I mamy tutaj matową pomadkę w kolorze czerwonym. Przechodzimy do drugiego okienka. I co my tutaj mamy? Już widzę, to jest płynny rozświetlacz. Czas na trzecie okienko. Jestem ciekawa, co tutaj będzie. I tutaj mamy już coś innego. Mamy szminkę w płynie, jest to matowa szminka i ma fajny kolor, jak widzę. Zobaczmy, co będzie w czwartym okienku. I w tym okienku mamy błyszczący cień do powiek. Lecimy dalej. Teraz piąte okienko. Tutaj mamy peeling do ust. Myślę, że się przyda. Teraz okienko numer 6. Zobaczmy, co tam będzie. I tutaj mamy mini błyszczyk w kolorze różowym. Przechodzimy teraz do kolejnego okienka. Jest to okienko numer 7. Tutaj mamy brokatowy cień. Teraz okienko numer 8. Tutaj mamy olejek do ust. Przechodzimy do numeru 9.
W tym okienku mamy kolejny olejek do ust. Tym razem jest to olejek jagodowy. Przechodzimy do okienka numer 10. I mamy tutaj kolejny płynny rozświetlacz, tym razem w innym odcieniu. Teraz okienko numer 11. A tutaj mamy kolejną matową pomadkę, tym razem w ciemnym kolorze. I jesteśmy już w połowie kalendarza przy okienku 12. I mamy tutaj balsam do ust. Czas na okienko 13. I mamy tutaj puder. Czas na okienko 14. W tym okienku mamy matową pomadkę, bardziej w neutralnym kolorze. Przechodzimy do okienka numer 15. I mamy kolejny błyszczyk do ust. Otwieramy okienko numer 16. Kolejny cień brokatowy.
Teraz otwieramy okienko numer 17. I następny brokatowy cień. Teraz pora na okienko numer 18. I mamy tutaj matową pomadkę w ciemnym kolorze. Przechodzimy do okienka numer 19. Kolejna matowa pomadka i mamy tutaj kolor neutralny, więc myślę, że naprawdę fajny na co dzień. Jesteśmy już coraz bliżej końca kalendarza. Mamy teraz okienko 20. Jak widzicie, mamy tutaj kolejny brokatowy cień. Teraz otwieramy okienko z numerem 21. I tutaj mamy coś nowego. Jest to baza pod cienie. Przechodzimy do okienka numer 22. I tutaj mamy kolejny cień do powiek, tym razem w kolorze złotym. Teraz okienko numer 23. I mamy tutaj kolejny błyszczyk do ust. I przechodzimy już do ostatniego okienka z numerem 24. I mamy tutaj bazę zmniejszającą widoczność porów. I to koniec naszego kalendarza. Tak się prezentują wszystkie produkty. Mamy dla Was konkurs, w którym do wygrania będzie kalendarz z MAKEUP REVOLUTION. Zasady konkursu znajdziecie w opisie. A ja mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i do usłyszenia w następnym filmiku.